Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną. Ewangelia Jana, rozdział 6, od wersetu 51 do 58. Czytanie Ewangelii na uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, rok A. To czytanie Ewangelii jest fragmentem dłuższej przemowy eucharystycznej Pana Jezusa, którą mamy w Ewangelii Jana po cudzie rozmnożenia chleba. Pan Jezus wielokrotnie powtarza ten sam temat, ujmując go podobnie. Jest to styl bardzo typowy w Ewangelii Jana. Te same stwierdzenia zaznaczyłem na ten sam kolor, w tle kolor niebieskawy. Teraz czytając od wersetu 54. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec żyjący, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. W wersecie 52 jest wzmianka o Żydach, którzy rozmawiali, dyskutowali między sobą. Jak on może dać swoje ciało do spożycia? I wtedy Pan Jezus też odpowiada im: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Te przeciwstawieństwo, z jednej strony konieczność spożywania ciała i krwi Pana Jezusa, a z drugiej strony ci, którzy nie będą tego czynili, nie będą mieli życia w sobie. Te słowa mogą przypomnieć nam również czytanie z poprzedniej niedzieli na uroczystość Trójcy Przenajświętszej, gdzie jest mowa, że Bóg posłał swego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I później, kto w Niego wierzy, nie jest osądzony, ale kto nie wierzy, już jest osądzony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Istotnie, ta wiara jest teraz też potrzebna tutaj w przypadku Eucharystii, w przypadku spożywania ciała Pana Jezusa, gdyż Sprzeczali między sobą Żydzi, mówiąc, jak on może dać nam swoje ciało do spożycia, ukazuje tu również brak wiary u tych osób, które słuchały Pana Jezusa. I werset kolejny, 60, gdybyśmy czytali fragment Ewangelii dalej, mówi o tym, że spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, wielu mówiło, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać. Nie wszyscy ci, którzy na początku szli za Panem Jezusem, wierzyli w pełni, mieli wiarę właściwą. Niektórzy może z ciekawości szli za Nim, u niektórych mogła być ta wiara płytka. Po tej przemowie, jak zaznacza ewangelista Jan, wielu odeszło od niego. Dlatego też Pan Jezus pyta się 12 uczniów, czy i wy chcecie odejść? I wtedy w imieniu 12 święty Piotr odpowiada: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. Moglibyśmy się również przy okazji dzisiejszej Ewangelii oczywiście odwołać do Starego Testamentu, gdyż stwierdzenie w 58 wersecie, że ten chleb, który zstąpił z nieba, nie jest on taki jak ten, którzy jedli wasi przodkowie i pomierali. Jest tutaj odwołanie się do manny. Do manny odwołuje się też pierwsze czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa, gdyż Bóg dawał narodowi izraelskiemu mannę podczas ich wędrówki na pustyni. Jednak ta manna nie zapewniła im życia wiecznego, w przeciwieństwie do ciała i krwi Chrystusa, o której mówi sam Pan Jezus teraz w tym fragmencie Ewangelii. Moglibyśmy się również też odwołać do samej modlitwy Ojcze Nasz, gdzie w środku tej modlitwy wymawiamy następujące wezwanie: Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Z jednej strony ten chleb powszedni może się odwoływać do różnych wszelkich potrzeb materialnych, jakie mamy, ale też i w sposób szczególny do Eucharystii, do chleba duchowego. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.